Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Oto bowiem błogosławić mnie będą odtąd wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a święte jest Jego imię. I miłosierdzie Jego z pokolenia na pokolenie dla tych, co się Go boją. On przejawia moc swego ramienia, rozprasza pyszniących się zamysłami serc swoich, strąca władców z tronu, a wywyższa pokornych. Głodnych syci dobrami, a bogaczy odprawia z niczym. Ujął się za sługą swoim Izraelem, pomny na miłosierdzie swoje, jak przyobiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Dzisiaj mamy szczególną okazję, by zbliżyć się do serca Pana Jezusa razem z Maryją, Jego matką. Obchodzimy bowiem w Kościele wspomnienie Matki Bożej Różańcowej. Kościół nam dziś daje możliwość rozważania jednego z trzech fragmentów Ewangelii. Tekst przed chwilą usłyszany z Ewangelii według świętego Łukasza jest odpowiedzią Maryi na przyjęte słowo, które w niej stało się ciałem. Nasz fragment poprzedzają dwie sceny, które również są tajemnicami Różańca Świętego. Jest to zwiastowanie i nawiedzenie świętej Elżbiety. Maryja wyśpiewuje hymn uwielbienia, Magnificat, po tym jak Elżbieta nazywa ją błogosławioną, czyli szczęśliwą. A powodem jej szczęścia jest to, jak czytamy wcześniej w piśmie, iż uwierzyła, że spełnią się jej słowa powiedziane od Pana. Maryja uwierzyła i zawierzyła słowu Boga. Całkowicie się na nim oparła i dlatego jest błogosławiona, szczęśliwa. Jest to niesamowity moment, kiedy serce Jezusa jest blisko serca Maryi, serce Syna przy sercu Matki, zjednoczone w tym samym duchu i bijące w rytm serca Boga Ojca.
Właśnie w wyniku zjednoczenia tych serc, serce Maryi jest tak wypełnione radością, że wyśpiewuje pieśń uwielbienia. Warto zauważyć, że słowa wypowiedziane przez Maryję, zapisane przez ewangelistów, jako właśnie pieśń uwielbienia, jest to najdłuższe słowo wypowiedziane przez Maryję. Ona nie tylko, że przeżywa radość, ale też chce się nią dzielić. W Bazylice Zwiastowania w Nazarecie jest takie miejsce, gdzie jest umieszczona tabliczka. Tu słowo stało się ciałem. Każdy ołtarz jest dziś miejscem, gdzie słowo staje się ciałem. Każdy moment w Twoim i moim życiu jest okazją, by słowo stawało się ciałem. Gdy się modlisz, gdy pijesz kawę z Twoim przyjacielem, gdy pielęgnujesz chorego, gdy okazujesz miłość i miłosierdzie wobec tego, kto cię skrzywdził. Są to momenty, kiedy słowo może stawać się ciałem. Jak ty wtedy odpowiadasz? W jaki sposób wtedy odpowiadasz na to zaproszenie Boga, by słowo stawało się ciałem w twoim życiu? Czy wtedy wyśpiewujesz pieśń uwielbienia jak Maryja? A może raczej są to słowa narzekania i żalu? Odnajdź te miejsca. Zatrzymaj się przy nich i proś dzisiaj Maryję, aby była dla ciebie przewodniczką w tych, w odkrywaniu wielkich i małych rzeczy, które uczynił ci Wszechmocny.